Właśnie tak podejrzewam.
Laura, chodź tu.
Tak, teraz dobrze?
2 na 2. To będzie dobrze. Nie, no to dobrze, no ja mogę.
Moja matuleńko, wydaj mnie za Jasia, wydaj mnie za Jasia. Spodobały mi się kółeczka u pasa, spodobały mi się kółeczka u pasa. Oj, nie dam cię za Jasia, byś nie narzekała, byś nie narzekała. Za swoją urodą byś nie zapłakała, za swoją urodą byś ty zapłakała.
Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy,
Amelka, chodź. Chodź, chodź do pani, chodź. No, chodź. Trzymaj sobie, idziemy.
Powoli, trzeba poczekać, bo ten klient tam z przodu.
Nikt nie ma pary.
Możecie te ręce do kieszeni schować.
Chłopcy tutaj.
Odwracamy. Odwracamy.
Was witam. Mam tu swoich znajomych małych. Gdzieś tu jest mój Antoni z Krasnoludka i inne dzieci. Tym bardziej jest mi miło, że dzisiaj spędzacie dzień z nami. Na początek poproszę nasz zespół Swojaków, żeby zaśpiewali dla nas wspaniałą piosenkę i zaczniemy dalej imprezę.
Dziwują się ludzie u nas od zarania, że nam się zachciało takiego śpiewania. A my tak śpiewamy, na nic nie zważamy. Może w naszej gminie folklor podtrzymamy. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Chłop mi czasem mówi, co ty baba czujesz? Inne siedzą w domu, ty się rozśpiewujesz. A niech sobie siedzą, niech się w łóżkach kiszą. Jak ja będę śpiewać, to o mnie napiszą. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to Się czuję przez moje śpiewanie. To same kłopoty, zawsze gdy jest występ, dużo mam roboty, gdy idę ulicą, na gadają wesołe te baby.
Moi drodzy, na dzisiejszej wspólnej imprezie witam Was bardzo serdecznie Art Piknik, tutaj panowie, i Fundacja Inicjatywa Społeczna FIS. Kto mi Żegnamy zimę, a witamy wiosnę, tak? A co się dzieje wiosną takiego? Co jest takiego fajnego wiosną? Kwitną kwiaty. Co się dzieje?
Drzewa.
Drzewa się zielenią, tak? Co jeszcze się dzieje wiosną? Cieplej? Jest cieplej?
Tak.
Robi się cieplej.
Cieplej.
Wiosną robi się również cieplej, tak? Słuchajcie, jest to nasza pierwsza impreza organizowana przez Art Piknik i Fundację Inicjatywa Społeczna FIS. Jest to impreza skierowana właśnie do Was, a już latem zaprosimy Was do wspólnego spędzania czasu podczas czwartej edycji festiwalu Art Piknik. Wówczas będzie zorganizowana dla Was właśnie wioska, w której będą przeprowadzone różne warsztaty plastyczne i teatralne i tam Was już dzisiaj serdecznie zapraszamy. Ja nie chcę Wam tutaj zabierać za dużo czasu i przedłużać, bo jest troszeczkę zimno, dlatego teraz poproszę druhnę Darię z 13 szczepu, Czarnego Szczepu imienia Zawiszy Czarnego, która zrobi z Wami malutkie zajęcia i opowie o ekomarzannie i o karmieniu kaczek i o innych niespodziankach.
Słuchajcie, jako znany ornitolog chciałabym się was zapytać, jakie kaczki pływają w naszym jeziorze? Czy ktoś wie? Wiecie? Kto wie, ręka do góry. Chodź. Jaka to kaczka?
Powiedz głośno, nie bój się.
Łabędź.
Tak, łabędzie, to prawie kaczki, bardzo dobrze, też pewnie jesteś tak znanym ornitologiem jak ja. Więc teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o ornitologię, no to pływają u nas łabędzie i kaczki, ślicznie to zgadliście. I teraz tak, te kaczki i te łabędzie będą miały dzisiaj gości w postaci waszych marzan. No i wasze marzanny. Czy wasze marzanny są przyjazne kaczkom i łabędziom? Wiecie czy nie wiecie? Kto wie, ręka do góry. Tak czy nie? Nie są. Słuchajcie, ale my tutaj mamy taką marzannę i mam nadzieję, że będziecie to praktykować z roku na rok, która jest takim kaczką, łabędzią i innym żyjątką dla naszej wody szczecineckiej przyjazną. Mianowicie mają tam, jest to po prostu trawa suszona. I macie tam kwiatki, marcheweczki i inne tego typu rzeczy. I słuchajcie, odnośnie zgadywanek, ja już wam trochę powiedziałam, co tam jest. Potrzebuję z każdego przedszkola po dwóch ochotników, których weźmie i pozbiera po przedszkolach moja ulubiona pomocnica, druhna Maja. Poznacie ją po długim warkoczu i rudych włosach. I stawajcie sobie tutaj. Uwaga, bo my tu już w przedszkole jakie?
Nutka.
Wow, jest nutka.
Zapamiętujcie.
Co to jest? No, starajcie się zgadywać.
Kwiaty. Siano. Siano.
Dobra, i wracamy szybko, zapamiętujcie, wracamy szybko do...
Tak, i przekażcie to swojemu przedszkolu albo klasie, szybciutko. Anny. I zaraz głośno wykrzyczycie, ile kto ma odgadniętych rzeczy na naszej ekologicznej marzannie. Miś. 3. 3, okej. Tak.
Nie no, my to przegramy.
Nie, nie dalej.
Oni mają 4.
Wiecie już ile elementów ma marzanna?
Dobry.
2, 3, 3, 4.
Wiecie co? Wiecie co by pani zrobiła? Zostawiła
Uwaga!
Słuchajcie, bardzo dziękuję za ten element ekologiczny wprowadzony przez 13 Szczep. Teraz, żeby was tutaj za długo nie zatrzymywać, słyszą? Ustawcie się przed każdym przedszkolem i proszę o wprowadzenie przedszkoli pięknie wzdłuż rzeki. Wszyscy spokojnie przechodzą, bezpiecznie. Proszę się nie popychać, dbać o swojego kolegę i koleżankę, żeby nikomu nie stała się krzywda.
Tak trzeba wyczuć, w którym momencie wchodzimy na pół, nie?
Przypominam, że nad naszym bezpieczeństwem czuwa dzisiaj Tadmed, za co bardzo dziękujemy. Jest z nami też Straż Miejska i harcerze. Dzień dobry. I możemy być w pełni zaopiekowani.
Chwilu. Dalej do końca. Dalej, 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 dalej.
Spódniczka na niej suto marszczona, gorsecik wyszyty w kwiaty. Włosy warkocze równo splecione,
Idziemy wzdłuż brzegu, jeżeli już jest zajęte wszystko, przechodzimy na drugą stronę.
Włosy warkocze równo splecione, a w tych warkoczach.
Na mostku.
Świeci miesiąc, świeci
O, witamy szkołę, brawo!
wieczora do rana.
Powolutku wszyscy
Nie mogę zapomnieć, nie mogę zapomnieć mojego kochania.
Dobra, szkoła,
Nie mogę zapomnieć, nie mogę jedyny mojego kochania. Tam się zachmurzyło.
Tą małą, patrz, jaka fajna jest.
Co?
Tą małą kręć, z tą marzanną małą tutaj.
Oj, moja matuleńko, wydaj mnie za Jasia, wydaj mnie za Jasia. Spodobały mi się kółeczka u pasa, spodobały mi się kółeczka u pasa. To byś ty zapłakała, za swoją urodą byś ty zapłakała. Oj, nie będę Ani narzekała, ani narzekała, jak pójdę za Jasia, będę go kochała, jak pójdę za Jasia, będę go kochała. Oj, myślisz ty, córeczko, że za chłopem dobrze, że za chłopem dobrze, za chłopem trzeba robić, aż się skóra podrze, za chłopem trzeba robić, aż się skóra podrze. Oj, moja matuleńko, co wy to gadacie?
Zespołowi Swojacy za piękny występ. Wszyscy biją brawo. Super. Dziękujemy uprzejmie. Słuchajcie, zobaczcie, jakie mamy piękne, kolorowe, nieekologiczne marzanny. I za te wszystkie marzanny wszystkim przedszkolom serdecznie również dziękujemy. Brawo wielkie. W naszej rzeczce. Ignacy, z jakiego przedszkola masz marzannę? Dobra, Misiu pierwszy startuje do wody. Uwaga. Wstrzymujemy oddech, ważna chwila. 3, 4. No proszę, nie tonie, odpływa. To dobry znak. Następne przedszkole jakie? Jakie przedszkole? Przedszkole Kredka, ląduje w wodzie Marzanna przedszkola. Pięknie.
O, patrz, też płynie.
Kolejne przedszkole, zapraszam. Nutka? Proszę. Proszę, rzucaj. Teraz jakie przedszkole? Ale ogromna. Wiktor, Wiktor, co to za przedszkole? Przedszkole Smerf, zobaczcie, jaka ogromna marzanna. 3, 4. Rzucaj. 3, 4. Brawo. Następne przedszkole. Nutka, proszę, lądujemy w wodzie. Raz, dwa, trzy. Brawo. Mateusz, ty?
Najładniej na główkę spadło.
Uwaga, zobaczcie, jakie piękne słoneczko wyląduje w wodzie teraz, jego marzanna. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że tej marzanny nie wolno dotknąć, bo to jest zły przesąd, nie oglądamy się za nimi, niech odchodzą. Maja? Nie wiemy, co to za marzanna, ląduje w wodzie. Spokojnie. Dzieci prosimy, żeby stały na chodniczkach. Cofnijcie się od taśmy, dzieci. Odsuńcie się od taśmy troszeczkę. A teraz wszystkie marzanny zostaną wyłowione, zaraz to zostanie posprzątane, bo one nie mogą tak sobie popłynąć do naszego morza.
Nie mogą zapalić. Zapalniczką nie zapalisz. Benzyną podpłynie.
Dziękujemy za pozwolenie, ale jednak zostają wyjęte. Słuchajcie, ta marzanna może nawet się uda ją podpalić, więc tradycji stanie się zadość.
Zaraz.
Proszę Jan, zaprezentuj, uważaj, nie popatrz się. Ekologiczna Marzanna do wody marsz. Brawo! Słuchajcie, zimę uważam za pożegnaną. Serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie, każdemu przedszkolu. Dziękuję, że przyszła do nas szkoła podstawowa numer 4 i również uczestniczy w naszej zabawie. Dziękuję bardzo Tadmedowi za wsparcie, Straży Miejskiej za wsparcie. Dziękuję harcerzom, jak zwykle niezawodnym. Dziękujemy. Możecie się rozejść, bo jest zimno. Wracajcie na ciepłą herbatę do przedszkoli.